Szydłowski.
Rankingi, rankingi, o tym właśnie dzisiaj mówimy w dwójce. Najpopularniejsza muzyka, film i książka. Młode Wilki to film, na który najchętniej w ubiegłym roku chodziliśmy. Reżyser filmu Jarosław Żamojda. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry.
A soundtrack, czyli ścieżka dźwiękowa z tego filmu, co jest ewenementem na naszym rynku muzycznym, właśnie dzisiaj otrzyma złotą płytę. Tę płytę nagrał, skomponował Robert Janson z zespołem Varius Manx. Serdeczne gratulacje.
Dziękuję.
To chyba jeszcze nie wszystkie sukcesy związane z tym właśnie filmem. A wiem, że będzie następna część Młodych Wilków, bo to jest takie, taka naturalna konsekwencja początków.
Konsekwe- jest to, jest to konsekwencja nie, nie tyle sukcesu, ile <laughs> woli widzów. A jeśli mówić o sukcesie filmu, to, to można, można się powołać na to, na liczby. No to jest pięćset pięćdziesiąt tysięcy osób obejrzało ten film w kinach. W tej chwili film znajduje się na wypożyczalniach kaset wideo i wiem, że nawet na moim osiedlu musiałem się zapisać w kolejkę, ponieważ inaczej nie, nie, nie można wypożyczyć tego filmu. Został wydany soundtrack, który bardzo widownia polubiła i, i sprzedał się w ponad stu tysiącach egzemplarzy. Stąd w związku z tym jest dzisiaj ta uroczystość wręczenia złotej płyty, którą otrzyma Robert, producent filmu Telewizja Polska i chyba też po raz pierwszy reżyser, nie wiem jakim, jakim cudem, ale taka jest decyzja wydawcy. Poza tym ukazała się książka, która jest rozszerzeniem scenariusza i to jest chyba wszystko. Ale wydaje się, ale, ale właśnie to jest chyba wszystko z wyjątkiem tego, że dostaliśmy jeszcze około dziesięć tysięcy listów od widzów, którzy pytają, czy będzie druga część. No więc
Więc trzeba powiedzieć, że będzie.
tak.
Zdjęcia rozpoczną się prawdopodobnie w lecie.
Jest taka ogólna wola, żeby ten film był realizowany i, i przymierzamy się, żeby zdjęcia rozpoczęły się na wiosnę, być może maj, czerwiec, lipiec.
Muzykę napisze Robert Janson.
Będę się starał. <laughs>
Jesteśmy po, po wstępnych rozmowach i chcielibyśmy, żeby ten, tę drugą część robiła prawie że ta sama ekipa, to znaczy ci sami ludzie, którzy przyczynili się jakby do tego sukcesu.
Myślę, że panowie zastanawiali się nad przyczynami właśnie takiego efektu. Znają panowie swoich widzów, swoich słuchaczy. Jacy oni są? Co spowodowało, że ten film utrafił w zapotrzebowanie?
A Nie, nie jest to chyba tajemnicą, że od, od wielu lat młoda widownia nie mogła znaleźć jakby samych siebie na ekranie, że potrzebowała takiego wizerunku własnych marzeń, pragnień, emocji, czegoś, co by uzewnętrzniało ich temperament. I bohaterowie filmu, ci, którzy zagrali w Młode Wilki, są rówieśnikami prawie tej widowni, która poszła i chciała ich obejrzeć. To, to jest po prostu ich świat, ich ulice. Właściwie trudno powiedzieć ich, to są nasze ulice. To jest ten świat, który wszyscy rozpoznajemy. Czyli możemy oglądać rzeczywistość, w której żyjemy, z bohaterami, z którymi możemy się utożsamiać. Nie ma tutaj wielkiej tajemnicy. Film został zrobiony uczciwie, ponieważ mieliśmy ogromną przyjemność
Śmieszny tekst, gdy śpiewasz, przecież wiesz, że niezły.